Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Dzisiaj ze mną jest Wojciech Wojtasiewicz, analityk do spraw Kaukazu Południowego, Polski Instytut Spraw Międzynarodowych. Kłaniam się, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj o Gruzji. Na początku listopada mieliśmy te wielkie dni właśnie dla, dla tego kraju, bo pojawiły się konkretne decyzje, decyzje z Brukseli, rekomendacja Komisji Europejskiej. Czy to jakoś zmieniło nastroje?
No z pewnością jest to wielkie osiągnięcie Gruzji, jej elit politycznych, także społeczeństwa gruzińskiego, które jest przygniatającej części proeuropejskiej. Ostatnie sondaże mówią, że nawet prawie dziewięćdziesiąt procent Gruzinów opowiada się za przyszłym akcesem Gruzji do Unii Europejskiej. Także ta rekomendacja Komisji Europejskiej dla Rady Europejskiej o przyznaniu Gruzji statusu kandydata na pewno jest bardzo ważną, ważną kwestią w najnowszej historii Gruzji. Tym bardziej jest ona ważna i, i, i warta zauważenia, że wcale to nie było pewne, że Komisja Europejska wyda takie, a nie inne rekomendacje. Przypomnijmy, że w zeszłym roku, w czerwcu dwudziestego drugiego roku, Ukraina i Mołdawia otrzymały status kandydata. Gruzja musiała obejść się smakiem, przyznano jej tak zwaną perspektywę europejską, co było pełną nagrodą pocieszenia, i Komisja Europejska przedstawiła dwanaście rekomendacji dla gruzińskich władz do zrealizowania i to był pakiet bardzo istotnych reform wewnętrznych, które gruzińskie władze musiały zrealizować, dotyczących między innymi depolaryzacji politycznej, deoligarchizacji, reformy wymiaru sprawiedliwości, instytucji państwowych, zapewnienia ich niezależności, walki z korupcją, praw człowieka, praw kobiet, no wiele, wiele tam było kwestii, nie będę ich wymieniać. I tak naprawdę w pełni udało się gruzińskim władzom zrealizować trzy z dwunastu rekomendacji, dziewięć, dziewięć bądź częściowo, bądź wcale, bądź nawet w niektórych przypadkach mieliśmy do czynienia z regresem. No więc najpewniej w połowie grudnia tego roku na szczycie Rady Europejskiej ta rekomendacja Komisji Europejskiej zostanie zatwierdzona. Państwa członkowskie przyznają Gruzji status kandydata, ale to tak naprawdę jest początek. Kolejnym krokiem jest rozpoczęcie negocjacji akcesyjnych i w dalszym ciągu te rekomendacje niespełnione pozostają w mocy. One zostały w pewien sposób przez Komisję Europejską przeredagowane, przeformułowane. Doszły, doszły tam dwie bardzo ważne nowe kwestie. To po pierwsze uzgadnianie kierunku polityki zagranicznej Gruzji z priorytetami polityki zagranicznej i bezpieczeństwa Wspólnoty Europejskiej. No, z tym mieliśmy w wypadku Gruzji w ostatnich miesiącach wiele problemów. Dominowała taka antyzachodnia retoryka, wsparcie dla Ukrainy były bardzo, bardzo ograniczone. Za to gruzińskie władze stawiały na rozwój stosunków z Federacją Rosyjską, z, z Chinami. To jest pierwsza kwestia, a i druga kwestia to jest zapewnienie wolnych i demokratycznych wyborów. Gruzję czeka elekcja parlamentarna na jesieni przysz-, przyszłego roku i myślę, że to będzie także no, Kamil, kamień, przepraszam, kamień milowy, jeśli chodzi o, o dalsze stosunki Gruzji z Unią Europejską.
Ale to rzeczywiście Gruzinom udało się przeprowadzić jakieś konkretne pierwsze reformy, decyzje, bo wspomniałeś o tym, że mieli pewne zadania do wykonania, ale jakie
Tak, to są ale naprawdę takie nie, nie najbardziej istotne. Nam chodzi, no, między innymi na przykład udało się powołać y, Biuro do Spraw Walki z Korupcją, to był jeden z wymogów. Udało się y, y, przyjąć pewien pakiet prawny, w wyniku którego sądy gruzińskie będą w swoim orzecznictwie y, przyjmować orzeczenia E T C S U. Y, I trzecia kwestia, a to była walka z przemocą wobec, wobec kobiet. Tam też pewne, pewne sukcesy, sukcesy odniesiono. Tak naprawdę no, były to kwestie, które nie zagrażały pozycji politycznej gruzińskiego marzenia partii rządzącej i jej szans na utrzymanie władzy w przyszłym roku na czwartą, na czwartą kadencję. I jeszcze dopowiem, bo, bo mi się przypomniało, ta decyzja w mojej ocenie Komisji Europejskiej ma tak naprawdę charakter geopolityczny i ona nie była oparta na, na merytoryce, bo gdyby, gdyby Komisja Europejska przyjęła tego typu, tego typu podstawę dla swojej, dla swojej oceny, no to nie powinna Gruzji przyznać tego statusu kandydata, no bo gruzińskie władze nie wypełniły tych zaleceń, chociaż one twierdzą co innego, twierdzą, że wszystko zostało zrealizowane, no ale to jest oczywiście retoryka polityczna, no ale w mojej ocenie i wielu ekspertów, z którymi miałem okazję, nie, i nie tylko ekspertów, ale też polityków, z którymi miałem okazję niedawno, będąc w Gruzji, rozmawiać, stwierdza wprost, że była to decyzja o charakterze geopolitycznym, po prostu, żeby Gruzji nie zostawiać samej w obliczu agresywnej Federacji Rosyjskiej i także był to ukłon wobec proeuropejsko nastawionego społeczeństwa, żeby ono nie czuło się zawiedzione. Także wiele osób przestrzegało, że gdyby Komisja Europejska podeszła do, do kwestii bardzo restrykcyjnie nie, i nie przyznała statusu kandydata, no to gruzińskie władze, gruzińskie marzenie rozpętałoby jeszcze większą antyzachodnią kampanię propagandową w gruzińskim społeczeństwie. Zresztą to jest szersza kwestia, też ciekawa, może za chwileczkę na ten temat będziemy rozmawiać, rzeczywistych, rzeczywistych celów, chęci, kierunków polityki zagranicznej obecnej ekipy.
No właśnie miałem zapytać, bo jeszcze niedawno rozmawialiśmy o obecności szerokiej, obecności Rosjan, Ros- którzy przejmują rynek nieruchomości, Rosjan, którzy uciekają właśnie do Gruzji przed mobilizacją. Jak dzisiaj postrzegani są przybysze z kraju z północy?
Tego też, tego, co też usłyszałem od moich, od moich rozmówców w Tbilisi, to to, że nieoficjalne statystyki mówią o tym, że z ponad stu tysięcy Rosjan, którzy, którzy zamieszkali w największych gruzińskich miastach po przybyciu, po rozpoczęciu agresji rosyjskiej na Ukrainę i potem częściowej mobilizacji ogłoszonej przez Putina, ta liczba zmalała do około czterdziestu do pięćdziesięciu tysięcy, że większość z nich wyjechała do Turcji między innymi. Wynika to z tego, że koszty życia były dla nich zbyt wysokie, a między innymi jakby oni sami podnieśli te koszty życia, windując ceny żywności czy, czy, czy cen nieruchomości, kupna bądź, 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 bądź wynajmu, ale z pewnością obecność Rosjan powoduje coraz większe niezadowolenie gruzińskiego społeczeństwa, chociaż ten, ten stosunek jest w mojej ocenie jakby dwuwymiarowy. Po cichu Gruzini narzekają, że Rosjanie są wśród nich, że oni popierają Ukraińców. Zresztą to widać na ulicach Tbilisi, jest wiele napisów antyrosyjskich, proukraińskich, ukraińskich flag wywieszonych, wywieszonych bądź namalowanych. A z drugiej strony część Gruzinów dochodzi do wniosku, dobra, skoro oni już tutaj są, nasze władze ich wpuściły, nie ma żadnej polityki wizowej wobec, wobec Rosjan, każdy może wjechać bez wizy, a no to przynajmniej skorzystajmy na tym finansowo. Jak wspomniałem przed chwileczką, ta polityka zagraniczna gruzińskich władz, ona zaczęła ewoluować w ostatnim czasie, szczególnie jest to wyraźne właśnie po dwudziestego czwartego lutego, z takiej raczej pro, prozachodniej, pro, proeuropejskiej, no bo mimo wszystko jednak to obecne władze gruzińskiego marzenia, to one podpisały umowę stowarzyszeniową, umowę o wolnym handlu z Unią Europejską. One doprowadziły do tego, że Został prowadzony ruch bezwizowy, to one kontynuują współpracę z NATO, odbywają się różnego rodzaju ćwiczenia wojskowe i tak dalej i tak dalej. A z drugiej strony myślę, że nie chcą narazić Federacji Rosyjskiej, dlatego ta, ta polityka jest tak zachowawcza, pragmatyczna, niektórzy twierdzą wręcz cyniczna, dlatego tylko częściowo przyłączyły się do sankcji zachodnich wobec Rosji, tylko do tego segmentu finansowego. Dlatego w takich bardzo oszczędnych słowach wyrażają poparcie dla Ukrainy. No tam dochodzi jeszcze kwestia byłego prezydenta Saakaszwilego, który jest w więzieniu, o szpitalu, który formalnie jest obywatelem Ukrainy, o którego zdrowie i, i stan, kondycję upomina się prezydent Zełenski i ukraińscy politycy. Um, no ale z drugiej strony jakby to można w pewien sposób zrozumieć, tak? No, Gruzja jest oczywiście małym krajem, Federacja Rosyjska ogromnym. Ukraina jest w stanie walczyć z Rosjanami przy wsparciu Zachodu, ponieważ ma odpowiednio wielkie terytorium, odpowiednio wielką, wielką liczbę ludności, Gruzinów jest trzy przecinek siedem miliona, więc no jakby to wszystko można zrozumieć. Jest ogromna też trauma społeczna wśród gruzińskiego społeczeństwa odnośnie dwa tysiące ósmego roku, dlatego też gruzińskie władze mm, używają takiego, te, takiego zabiegu, chwytu retorycznego, propagandowego, że oni jako jedyna władza w, w tych trzech dekadach niepodległości zapewnili Gruzji spokój, pokój, brak wojny. No formalnie rzeczywiście tak jest, nie było żadnego konfliktu na wielką skalę, tak jak to miało miejsce za czasów Saakaszwilego, Szewardnadzego czy Gamsachurdii. No ale z drugiej strony cały czas należy pamiętać, że Abchazja, Osetia Południowa są terytoriami okupowanymi. Co tydzień mamy do czynienia praktycznie z zatrzymaniem gruzińskich obywateli na granicy administracyjnej między tą Gruzją właściwą a tak zwanym rejonem Cinwalskim, Osetią Południową. Dwa tygodnie doszło wręcz do tragedii, bo jeden z Gruzinów, mieszkaniec okolicznej wioski, chciał się udać do kościoła, został postrzelony i zabity przez tych gruzińskich, przez rosyjskich pograniczników. Więc mamy taką pełzającą tak naprawdę wojną, wojnę. Rosjanie teraz ogłaszają, że będą budować port morski w, na terenie Abchazji, w Oczamczyrze, zresztą tam istniał w czasach sowieckich port, no w tym celu, żeby w razie w razie powodzenia działań ukraińskich mieli gdzie przerzucić flotę czarnomorską. No także cały czas te problemy oczywiście, oczywiście istnieją, ale mimo tego Gruzini decydują się na coraz większe otwarcie na Federację Rosyjską. W tym roku zostały wznowione między innymi połączenia lotnicze między Rosją a, a Gruzją, więc to, co tak naprawdę gruzińskie władze robiły przez ostatnie półtora dekady i obecny też rząd, czyli uniezależnianie się Gruzji od Federacji Rosyjskiej, gospodarcze przede wszystkim, energetyczne, to to wszystko jak gdyby poszło częściowo w niepamięć i okej, jak patrzymy na statystykę za zeszły rok, obecny, wzrost P K B jest bardzo duży, ale to jest dlatego, że Gruzini postawili na tak zwany łatwy pieniądz. Łatwy pieniądz, który mogą zarabiać w relacjach z Federacją Rosyjską. No ale drugą stroną tego medalu jest właśnie silne uzależnienie Gruzji od Federacji Rosyjskiej. Na jej terytorium są ludzie, Rosjanie. Wśród nich oczywiście, to są oczywiście uchodźcy w większości, migranci, ale wśród nich na pewno są też agenci rosyjscy, którzy mogą zostać użyci w odpowiedniej chwili po to, żeby wzbudzić niepokoje społeczne. Przecież pamiętamy, że na Ukrainie jednym z powodów interwencji jest to, że ludność rosyjskojęzyczna jest prześladowana, nie są zapewniane ich prawa, to my interweniujemy. To z, z przeszłości. No i także te, te powiązania gospodarcze. Inter, Transparency International Georgia też jakiś czas temu ujawnił taki schemat powiązań gospodarczych elity skupionej wokół Bidziny Iwaniszwilego, czyli nieformalnego zarządcy Gruzji, lidera gruzińskiego marzenia, a elitą kremlowską, biznesem rosyjskim. No więc te, te takie oskarżenia, które już pojawiły się w dwunastym roku, zaraz po wygraniu wyboru przez Gruzińskie Marzenie, że jest to ekipa prorosyjska, że przecież Iwaniszwili dorobił się majątku Federacji Rosyjskiej w latach dziewięćdziesiątych, więc musi mieć powiązania z Kremlem. Na początku ja też osobiście sceptycznie jakby się do tego odnosiłem. Z jakąś tam nadzieją patrzyłem na tą politykę normalizacji stosunków z Federacją Rosyjską, no bo mimo tego, że oceniamy działania Rosji w sposób jednoznacznie negatywny, no ta Rosja istnieje, nie zniknie z mapy świata i zawsze będzie sąsiadem Gruzji, więc jakiś modus vivendi trzeba wypracować. Ale rzeczywiście to, to co się dzieje w ostatnich kilkunastu miesiącach, prawie dwóch, dwóch lat, no jest niepokojące i, i każe tak naprawdę stawiać pytanie o rzeczywiste cele gruzi, gruzińskich władz. Ale w mojej ocenie oni to robią wszystko po to, Żeby zachować władzę. Bo gdyby wprowadzili wolne wybory, sądownictwo niezależne od, od władzy wykonawczej czy od nich samych, wolne media, znaczy nie mówię, że to kompletnie nie istnieje w Gruzji, bo oczywiście, ale jakby nie prześladowali w pewien sposób, nie wiem, nie, zgłas- nie zgłaszali pomysłów typu ustawa o tak zwanych zagranicznych agentach, gdzie, gdzie, gdzie N G Osy czy media, które w ponad przynajmniej dwudziestu procentach były finansowane ze środków zagranicznych, miały być rejestrowane jak Federacji Rosyjskiej jako zagraniczni agenci. Nie wymyślili impeachmentu pani prezydent Salome Zurabiszwili, której przewiną w ich mniemaniu było to, że peregrynowała po europejskich stolicach, nakłaniając liderów europejskich, w tym Emmanuela Macrona, z którym się zna i przyjaźni, do tego, żeby przyznali Gruzji status kandydata, ale według gruzińskiego rządu nie wystąpiła o zgodę, a rzeczywiście formalnie taką zgodę powinna otrzymać od władzy wykonawczej. No, te wszystkie działania tak naprawdę no, każą, każą nam się zastanowić, jaki jest rzeczywisty, rzeczywisty cel. A jeszcze też, to może za chwileczkę, tylko napomnę, że także jest bardzo ciekawa kwestia rozwoju stosunków gruzińsko-chińskich. Też, też w ostatnich miesiącach ten faktor chiński się pojawia i też jest zastanawiający.
Tak, ja chciałem jeszcze zapytać, bo wspomniałeś o separatystycznych regionach, Abchazja, tam Rosja też ma zbudować bazę morską, czy jakieś echa tej decyzji?
Tak? Ale w jakim, jeszcze raz, w jakim sensie echa?
Echa w samej Gruzji, jak władze, jak gruzińskie władze odnoszą się do tego, że właściwie Abchazja podpisała już umowę na budowę nowej bazy, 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 nie bazy morskiej. Kolejna rzecz.
No, oczywiście, oczywiście reakcja jest następująca. Opozycja twierdzi, że jest to skutek prorosyjskiej polityki gruzińskiego marzenia, tego, że tak naprawdę kwestia przywrócenia integralności terytorialnej, przywrócenia kontroli Tbilisi nad Abchazją i Osetią Południową zeszło z agendy międzynarodowej wskutek tego, że gruzińskie marzenie jest pasywne na, na arenie międzynarodowej. No to tego są skutki właśnie takie, że Federacja Rosyjska pozwala sobie, pozwala sobie na więcej, a gruzińskie marzenie twierdzi, że to jest skutek polityki ich poprzedników Saakaszwilego, Zjednoczonego Ruchu Narodowego, który doprowadził go do konfliktu z Rosją w dwa tysiące ósmym roku i oni tylko muszą teraz jakby zbierać negatywne żniwo tamtych działań. No oczywiście tutaj obydwie strony będą się przerzucać oskarżeniami, ale prawda jest taka, że tak małemu krajowi jak Gruzji ciężko jest przeciwstawić się w jakikolwiek sposób na tego typu, wobec tego typu działań. Oni nie mają po prostu zasobów militarnych, ludzkich. To, co jedynie gruzińskie władze i elita może robić, to rzeczywiście nagłaśniać tą sprawę na arenie międzynarodowej, podtrzymywać zainteresowanie tą sprawą partnerów międzynarodowych, Unii Europejskiej, Stanów Zjednoczonych, NATO, i żeby poprzez naciski dyplomatyczne powstrzymywać od dalszych agresywnych działań Federacji Rosyjskiej. No ale jak widzimy, Rosjanie zdecydowali się na pełnoskalową wojnę na Ukrainie. To cóż dopiero przy tym jest budowa bazy wojskowej na terenie separatystycznej Abchazji.
Jeszcze słowo komentarze, komentarza odnośnie Chin. Co rozumiesz na temat?
Tak, w ostatnich, w ostatnich miesiącach mamy do czynienia z, z taką intensyfikacją relacji dwustronnych. Pod koniec lipca niespodziewanie, bo w ogóle o tym wcześniej nie mówiono, nie informowano, premier Gruzji przy okazji swojej wizyty w Chinach, w Pekinie, podpisał deklarację o strategicznym partnerstwie z Chinami. No i było to dosyć zaskakujące. We wcześniejszych latach rząd gruziński podpisał między innymi, między innymi umowę o, o wolnym handlu, znoszącą cła na wiele, praktycznie na wszystkie produkty po obydwu stronach, co oczywiście jakby było działaniem pozytywnym, tam zwiększyła się wymiana handlowa między obydwoma krajami, ale w ostatni, jakby, ale w ostatnich latach też szło, też mieliśmy do czynienia z różnego rodzaju kontraktami dla chińskich firm budujących drogi, infrastrukturę, wykupujących różnego rodzaju przedsiębiorstwa gruzińskie. W większości wypadków te inwestycje kończyły się bądź kompletnym klapą, tutaj mówię na przykład o rozbudowie portu w Poti i, tam, i, i, i rozwoju strefy wolnego handlu, bądź szczególnie w wypadku tych, tych infrastrukturalnych inwestycji, one były opóźniane, niska jakość wykonywanych robót. Między innymi chińska firma budowała główną arterię drogową, autostradę przez Gruzję, przez taki rejon wyżynno-górski, gdzie są osuwiska. Nikt o to nie zadbał, że, że te osuwiska mogą się pojawić. Trzeba było tą drogę przebudowywać. W innym miejscu na przykład zawalił się, zawaliła się estakada. No, chińskie firmy znane są na świecie, różne raporty o tym mówią właśnie z tego typu działań. Mimo tego, mimo tych wszystkich problemów, gruzińskie władze przyznawały Chińczykom kolejne kontrakty. No i tu zaczęło się jakby, po pierwsze, no były tutaj dwa, dwa pytania. Jak można dawać kolejne kontrakty firmom, które nawaliły wcześniej, mówiąc kolokwialnie? No i skoro Gruzja chce być częścią Zachodu, formalnie zgłasza się jako kandydat do Unii Europejskiej, do NATO, dlaczego jakby daje kontrakty Chińczykom? No, bądź co bądź krajowi niedemokratycznemu, rządzącemu, rządzącemu, który jest rządzony przez partię komunistyczną, jest głównym rywalem Stanów Zjednoczonych i tak dalej. No i są podejrzenia po prostu korupcyjne. A były obecny premier Gruzji w czasie przerwy od polityki, bo już wcześniej był premierem Gruzji, był doradcą jednej z tych chińskich firm budowlanych i zarobił okrągłą sumę pieniędzy. No więc i nawet to wpisał formalnie w, w swój rejestr majątkowy, więc można podejrzewać, że no może nie on, ale też inni jakby członkowie elity w jakiś sposób byli za, zachęcani do, do współpracy. A poza tym myślę, że w tym roku Gruzini, wracając do kwestii strategicznego partnerstwa i tego dokumentu, podpisali ten dokument po to, żeby szantażować w pewien sposób Unię Europejską, mówiąc: dobrze, jeżeli nam nie dacie statusu kandydata, my mamy inny, mamy alternatywny model rozwojowy. To będą Chiny, oni nam dadzą pieniądze, oni nam dadzą inwestycje, dadzą nam miejsca pracy i nie będą wymagali tych wszystkich reform, o których wy mówicie. Oczywiście to nikt tego nie powiedział wprost, ale podskórnie taki był przekaz, tak to było odbierane i na Zachodzie, i, i zresztą bo to wzbudziło ogromne zdziwienie i w Waszyngtonie, i w Brukseli ta decyzja. I bardzo asymetryczna była ta deklaracja, ponieważ Gruzini przykładowo deklarowali poparcie dla zasady jednych Chin, czyli nieuznawania jako niepodległego kraju Tajwanu, a Chińczycy w sposób ogólny powiedzieli, że szanują integralność terytorialną Gruzji, ale bez, bez wspomnienia, że chodzi o Abchazję i Osetię Południową, no po to pewnie, żeby nie drażnić Federacji Rosyjskiej. No i konkludując, najważniejszą jeszcze kwestią w relacjach chińsko-gruzińskich będzie decyzja, która w najbliższych miesiącach powinna zapaść, dotycząca tego, kto będzie budować port w Anakli. Port w Anakli będzie największym gruzińskim, gruzińską inwestycją infrastrukturalną po dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Będzie portem głębinowym, ponieważ obecne porty gruzińskie w Poti i w Batumi są, do, są dosyć płytkie, dlatego też statki, które tam wpływają, mogą mieć, mogą mieć ograniczony tonaż. A więc ten port będzie mieć ogromne znaczenie dla ekonomii Gruzji, no także w regionie całym będzie takim hubem transportowym i bardzo istotne jest to, kto będzie go budować. Ten pomysł zrodził się już za czasów Saakaszwilego pod koniec jego prezydentury. Ten pomysł był kontynuowany przez Gruzińskie Marzenie i pierwotnie miało go budować konsorcjum gruzińsko-amerykańskie. Gruzińskie władze zerwały ten, ten kontrakt. Na kilka lat zapomniano o tym projekcie i w końcu w tym roku Do niego wrócono i do, i pierwotna decyzja w sprawie wyboru partnera prywatnego miała zapaść dwudziestego siódmego lipca. Mówię tak szczegółowo z datami, dlatego że trzydziestego, dwudziestego siódmego lipca jednak powiedziano, że przekładano, że, że decyzja będzie przełożona dwudziestego września, a cztery dni później, trzydziestego pierwszego lipca, podpisano strategiczne partnerstwo z Chinami. Więc wszystkim zapaliła się lampka, że pewnie coś za coś. Nawet premier Gruzji powiedział to wprost, że nie wyklucza, że Chińczycy dostaną kontrakt na budowę Anakli. I dwudziestego września gruzińskie władze poinformowały, że do drugiego etapu przechodzi konsorcjum chińsko-singapurskie i luksembursko-szwajcarskie. Ja teraz, będąc w Gruzji, też o ten temat pytałem. No i jedna z moich rozmówczyń była minister obrony Gruzji, Tinatin Chidaszeli, obecnie szefowa takiego think tanku Civic Idea, zwróciła uwagę na dwie rzeczy. Bo gruzińskie władze nie, nie, nie ujawniły nazw tych konsorcjów, tylko narodowość, więc jej zespół sprawdził, że ani w Luksemburgu, ani szwajcarski, Szwajcarii nie ma żadnych firm, które by miały doświadczenia w budowie portów i że możliwe, że za, za tym, za tym konsorcjum kryje się Federacja Rosyjska. A to po pierwsze, a po drugie, że wcale jeszcze nie jest na sto procent powiedziane, że Chińczycy dostaną ten kontrakt, bo też moja rozmówczyni zwróciła uwagę, że o ten projekt upominał się Azerbejdżan. Ilham Alijew pierwo, pierwszy raz wiosną tego roku powiedział publicznie, że Azerbejdżan byłby zainteresowany budową tego portu i drugi raz we wrześniu tego roku, dwa dni po tym, jak gruzińskie władze ogłosiły, że te dwa konsorcja przechodzą do drugiego etapu i został, powiedział o tym, będąc w ogóle o to niepytany, na konferencji prasowej w Tbilisi. Konferencja dotyczyła bezpieczeństwa regionalnego Górskiego Karabachu, a on sam przez nikogo nie pytany, ani przez swojego interlokutora, ani przez dziennikarzy, wypalił, że jestem zainteresowany. Więc nie można wykluczyć, że jednak hmm, Gruzini, którzy otrzymali status kandydata, mogą teraz już nie chcieć tego projektu dać Chińczykom, tylko Azer- Azerbejdżanowi. A, no, tak jak mówiłem, to jest bardzo ważna kwestia, to jest bardzo istotny element środkowego korytarza, który stał się teraz alternatywą dla korytarza północnego z racji wojny rosyjsko-ukraińskiej, więc warto moim zdaniem te, te kwestie też y, śledzić i, i, i się im przyglądać. No, z pewnością postawienie przez gruzińskie władze wszystkich kart na jednego gracza, gracza autorytarnego, gracza, który wiele krajów o podobnej wielkości jak Gruzja, czyli małych, potrafił wplątać w spiralę długów, no jest z punktu widzenia bezpieczeństwa Gruzji kwestią przynajmniej zastanawiającą, jeśli nie mówiąc wprost niebezpieczną.
Zachęcam Państwa do tego, żeby sięgać po analizy, teksty Wojciecha, który również wrócił z Kaukazu. W przyszłości do poczytania, mam nadzieję, pewnie na stronie P I S M. A dzisiaj dziękuję jeszcze za kompleksową wiedzę na temat tego, co się dzieje w Gruzji. Kłaniam się. Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo, kłaniam się.